Wyselekcjonowane odpady, między innymi wielkogabarytowe, budowlane, elektryczne i elektroniczne, mieszkańcy Z G Z M będą od nowego roku mogli zawozić i bezpłatnie zostawiać w centralnym PSZOK-u, który powstaje w okolicy Trzebcza. Wszystko zaplanowano tak, aby mieszkańcom łatwo było korzystać z obiektu.
Oddzieliliśmy tą część eksploatacyjną od tej części, gdzie y, przebywają mieszkańcy. Tą drogą będzie poruszał się mieszkaniec. Oczywiście wszystkie odpady będą ważone. Następnie y, przejeżdżał tutaj ruch prawostronny. Oczywiście tutaj będzie mógł pozostawić odpady opakowaniowe. Następnie uda się do miejsca, gdzie będzie mógł pozostawić odpady elektryczne i elektroniczne. Przy rampie natomiast, i to jest tutaj to rozwiązanie niezwykle funkcjonalne, będzie mógł mieszkaniec wrzucać odpady z łatwością na dół do kontenera typu wersalka, cegły, jakieś odpady remontowe.
PSZOK w Trzebczu będzie pełnił również funkcję edukacyjną, stąd w centralnej części obiektu znajduje się pomieszczenie biurowe oraz sala konferencyjna. W punkcie powstanie też tak zwana salonka, czyli miejsce, gdzie można zostawić odpady do ponownego użytku. Jest to nowość na skalę kraju, a nawet Europy.
Wielu mieszkańców pozbywa się rzeczy bardzo dobrych użytkowo, które mogłyby służyć innym mieszkańcom. To jest oczywiste. Pamiętamy w przeszłości te wystawki niemieckie, jak, jak Polacy dwadzieścia trzydzieści lat temu jeździli i zbierali to. Pamiętamy tę sytuację przecież tu bardzo dobrze jeszcze. W tej tak zwanej, my w cudzysłowie mówimy salonce, wszystko co dobre będzie ładnie wystawiane, eksponowane. A mieszkaniec, któremu się powodzi może trochę mniej dobrze, który chciałby z tego skorzystać, będzie mógł sobie to po prostu odebrać. To jest ta taka najbardziej wartościowa gospodarka odpadami, że nie wyrzucamy, nie przetwarzamy, tylko za pośrednictwem tego miejsca będzie następowała między, wymiana między mieszkańcami.
Z G Z M buduje dwa centralne PSZOK-i, jeden w pobliżu Trzebcza, drugi natomiast trochę mniejszy w pobliżu Chocianowa. Obydwa obiekty spełniają najwyższe standardy europejskie.
Oba PSZOK-i otrzymały bardzo wysoką ocenę instytucji dofinansowującej Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Wiemy, że te dodatkowe punkty były przyznane za ich funkcjonalność, za kwestie bezpieczeństwa, które były istotne dla projektowania tych PSZOK-ów centralnych.
Mieszkańcy będą mogli korzystać z PSZOK-a od początku nowego roku.
R T B S oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie w w w kropka r t b s myślnik lubin kropka p l lub pod numerem telefonu siedemdziesiąt sześć siedemset czterdzieści sześć trzydzieści dwa pięćdziesiąt pięć. Sprawdź naszą ofertę.